Hejka.
Jest, dobrze, nie mi zaśmiał mega z was. Wzięłam już polskami, rozdzieliłam ją. Teraz już jest tak mokre, tak giętkie, że ja po prostu nie coś jeść. Ona to będzie jadła. Ja idę leżeć. Odpozywać się. A ja się rozżygam. To jest mm, tego.
Ale tego nie lubię.
Czego? A gdzie jeszcze ja to lubię? Ja lubię te białe sushi właśnie, też, które by były wyjąć, którego nie da się, bo jestem głupia.
Ja, ja nie lubię tego, tego białego, bo to jest ostre i to z pastą smakuje.
Dobra.
Mm. Mhm.
Ja pier...
Gdzieś to, żeby to zamknąć? Gdzie to mama postawiła?
Już tego jednak nie jem. Już się obraziłam tym faktem. Ostre. Gdzieś nie było tak ostre.
Fanów.
Gdybyś nie miała takiej miny.
Wróćmy jednak do mojego filmu i do oskarżeń, że kłamię.
Ona ją dalej ogląda.
I do tego jeszcze napisała pani, że kłamie jak najęta.
Katastrofa.
Ale w sumie to kłamstwo było powiedziane tylko raz.
Bo tutaj schowamy to wszystko.
A jakby było powiedziane kilka razy, wtedy mogłaby pani powiedzieć, że kłamie jak najęta. W ogóle przyspieszcie sobie ten filmik, bo on będzie dość długi i nie będę mówić zbyt mądrych rzeczy, patrząc na to, z jaką osobą mamy do czynienia w tym filmie.
To ona. Wiesz, że to tam.
Ja w swoim TikToku
Podaj mi ten kosz.
A tam, kopy!
nigdy nie odniosłam się do żadnego z pani filmów. Żadnego. Napisałam tidy dla autorka.
A ja takie pudełeczko jest.
A co to znaczy?
No daj mi go.
Że odniosłam się do całej pani twórczości na TikToku w ostatnim
A, powiedziała. Co ty masz z tym sobie zrobić?
Co?
czasie.
Ty sushi wywalasz?
Nie, żeby tutaj to stało.
Myślę, że to jest dość logiczne.
Dla się już. To chyba tego, tylko nie lubisz już.
Oskarża mnie pani o to, że kłamię, ale nie wydaje mi się, że w jakimkolwiek miejscu bym skłamała.
Daj mi tego, za to wywalam, bo ty nie tego, ani ja nie zjem tego.
Owszem, gdybym skłamała na jakiś
Nie wiem, który
Wiesz, szukam się.
konkretny temat yy, poruszony w danym filmiku, owszem, mogłaby mnie pani o coś takiego oskarżyć.
to nie jest moje. To twoje, a to jest moje.
Halo? Kryzysowa sytuacja. Dowiedziałam się od Magdy, która powiedziała Wiktorii, która usłyszała od Ilony, że Błażej chce mnie zabrać na romantyczny spacer wśród liści.
What the f...
I jaki jest problem? Nie mam co na siebie założyć, a do wypłaty jeszcze tydzień. Spokojnie, wygeneruj kartę PayPal, resztą ja się zajmę.
Mm.
Widzimy się w sklepie za trzydzieści minut.
Mm.
Oddechu próbuję złapać.
Part siedem będzie.
Jest źle, chodź.
Dobra, albo to wywalę, albo to ja, bo ja tego nie wiem.
Wracaj do ogarnia i dobrze mieć kartę PayPal.
To jest mega ostre. Kiedyś to nie było takie.
To karta, którą bezpłatnie wygenerujesz w kilka chwil w aplikacji. Nie płacisz nic za jej
Idziemy. Part... Part siedem, pa.